W siedemdziesiątym siódmym roku na, za pośrednictwem Głównej Komisji Badania Zbrodni yy, zaprosił mnie Sąd Krajowy w Düsseldorfie na ostatni zresztą wielki proces esesmanów z Majdanka. Pojechałem, byłem przesłuchiwany zupełnie solo przez dwa tygodnie. Chyba w trzecim dniu obrońcy nazwali mnie Kronenzeuge, czyli koronny świadek. Komplementowano mnie, powiedzmy, na temat mojej wiedzy, inteligencji i takich tam różnych innych. Spotkałem mnóstwo znajomych esesmanów z Majdanka. Było zresztą szokiem, który zakończył się wezwaniem dodatkowych ekstra świadków, mianowicie dwie panie z niemieckiego Czerwonego Krzyża, które się nami opiekowały polskimi świadkami, i pani, która mi towarzyszyła z, głównej, z ramienia Głównej Komisji, bo spośród jedenaściorga czy dwanaściorga oskarżonych rozpoznałem po imieniu, nazwisku dziewięcioro. No bo musi paść to pytanie w jakimś, w jakiejś fazie procesu. Czy rozpoznaje pan wśród oskarżonych, wśród obecnych na sali oskarżonych? No zrobiła się śmiertelna cisza, ja zszedłem z swojego podium dla świadków, wyciągnąłem długopis z kieszeni, ten zresztą historyczny dla mnie, i wskazując powiedziałem, pan się nazywa Auserin Braunsteiner, pan jest Rottenfier Laurych, pan jest, pani się nazywa Majer albo Meyer, była pani Auserin Schneider. Ja mówiłem tym językiem, tą tak, ja to nazwałem Lagersprache, którą zresztą bardzo ładnie nazwała dziennikarka yy, zachodnio-niemiecka teraz w Bielefeld w reportażu z mojego występu, że to były słowa niemieckie yy, owinięte drutem kolczastym. Świetna nazwa, bardzo mi się podoba to określenie. Yy, pan się nazywa Obersturmführer Strüppel i wskazywałem każdego z nich takich znałem. Pan się nazywał Unterscharführer Reinhardt, był pan S D G Sanitätsdienstgehilfe w, w rewirze. No i zrobiła się konsternacja, atak ławy obrońców, tam było dwudziestu czterech wytrawnych obrońców, prawników niemieckich, którzy teorię Majdanka mieli w małym palcu przy pomocy całej, całej powiedzmy zespołu komputerów, oni wszystko wiedzieli. Była też jest wykluczone, żeby, aha, kiedy wracałem, żebym ja po tylu latach zapamiętał. Kiedy ja wracałem na swoje miejsce świadka, przeprosiłem przewodniczącego sędziego Bogana, zresztą znakomitego człowieka, bardzo obiektywnego, bardzo obiektywnego, to duża umiejętność jest, który pozwalał wszystkim swobodnie wypowiadać się. Przeprosiłem go, że niezbyt grzecznie, po prostu, ale działałem bardzo spontanicznie, wskazywałem oskarżonych długopisem. On jest pan absolutnie w porządku, natomiast po raz pierwszy w historii tego procesu, przez który przewinęło się stu trzydziestu świadków, pan rozpoznał oskarżonych.